Mm, na naszym kanale. Live jest oczywiście w S S O. Kto chce, nie dołącza. Serwer Emerald Forest. Mm, ja mogę chwilę poczekać. Y, może, możemy się spotkać nawet w Moorland, bo w Moorland chyba nam będzie tutaj najlepiej, bo nawet ci, co jeszcze nie mają Star Ridera, mogą do nas dołączyć, więc mm, czekam sobie chwilę. Jeśli chcecie, to naprawdę dołączajcie. Mm, Będę polecać w komentarzach oraz na moich filmikach, więc ja tutaj sobie chwilę poczekam na Was, jeśli chcecie do, do mnie podejść. Ale w dzisiejszym odcinku będziemy wbijać drogę pionera oraz, oraz będziemy robić różne zadanka, żeby wbić poziom naszego koniura, więc mm, no jak mówię, chwilę sobie poczekam z jakieś dwie minuty, mm, więc tutaj zobaczymy mm, P D konia sobie trochę weźmiemy, okej. Dobra, niedługo kolejny poziom, więc ja chyba sobie polecę zrobić y, takie krótkie mm, zadanko, już lecimy sobie. Dobra, przy te, Stacy zrobimy ten codzienny trening skoków przez botaków, e, więc mm, dobra, lecimy sobie, mm, ok. Jak gram, mm, wiecie, nie na telefonie na razie, więc nie ogarniam aż tak, ale okej. Hop. Dobra, nie jest źle, nigdy tego nie przeszłam. Widzicie? Jaka jestem piękna. Widzicie? Ja w ogóle nie ogarniam. Słuchajcie. Mm, wow. Nie. U, wow, udało mi się. Wow. Naprawdę to na mnie taki szok, że ja to naprawdę przeszłam, bo jestem przyzwyczajona, mm, wiecie, do jakiej gry, na telefonie, a nie na mm, komputerze, bo od niedawna gram, ale mamy. Tutaj już <clears throat> drogę pionera sobie robimy. Mm. Robimy ten trudniejszy trening. Nie wiem, jak ja dam radę, ale <clears throat> przepraszam za mój głos. Nie wiem, jak ja dam radę, ale okej, jedziemy. Tak. Dobra. Nie dam rady pewnie, ale okej. Uuu, dobra. Wziąłem sobie lepiej klawiaturę. Jedziemy, hop.
Mm, dobra. Jakoś mi to idzie. O, o, nie widzisz wszystkich graczy. O co chodzi, że jak robię te zadania, no to mm, widzę graczy, to trochę przeszkadza, ale nie wiem, o co chodzi. Coś się z tym stało, czy coś? Błąd S S O chyba. S S O gram już prawie rok. Nie to, że ja nie umiem w to grać, tylko po prostu gram już od, dopiero od tygodnia na komputerze i wiecie, jak to jest. Nawet mi teraz dobrze poszło. Złoty medal, okej. Oczywiście jeszcze na was czekam. W Moorland czekam sobie, więc y, możecie szybko dołączać, jak chcecie. Mm, ja ciągle robię te mm, zadanka tutaj przy Stacy i zaraz będę mieć jedenasty poziom konia, z czego się naprawdę cieszę. Mm, więc tak. Dołączajcie, dołączajcie, możecie czekać chwilę, bo wiecie. Dobra. Szybciej, koniu. Dobra, jedziemy, jedziemy. Nie, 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 tutaj jest zakręt. O, ja. Dobra. Jesteśmy, jedziemy, jedziemy. Chyba pierwszy raz w życiu zwaliłam tutaj. Nie, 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 koniu, naprawdę, naprawdę musisz mi to robić. Dobra. Z kusa sobie to skoczymy. Naprawdę jestem pro, naprawdę. Jak gram na komputerze, to jestem naprawdę piękny pro. No kurde. Widzicie? Nie ogarniam w ogóle na komputerze, zły koń. Jeszcze raz, restart. Jezus. Spokojnie, zaraz mnie możecie zobaczyć. Oczywiście, yy, tylko skończę to zadanie. O, widzę tutaj, że mamy trzech oglądających. To super. No, bardzo yy, teraz jak widzę, że to oglądacie, oczywiście pozdrawiam serdecznie. Nie, ja się oddaję, ja się oddaję, nie umiem grać na komputerze. Okej, dobra. Mm, serdecznie Was pozdrawiam. Jestem już tutaj y, gotowa. Jeśli chcecie, to wbijajcie na naszego streamika. Mm, przyłaźcie, przyłaźcie. Ja sobie tutaj chwilę poczekam i możemy sobie trochę pogadać. Jeżeli chcecie do mojego klubu, to oczywiście też zapraszam. Y, moje zasady nie są takie duże, tylko w czwartek jest jedna obowiązkowa zasada. Mm, ale mm, wiecie, tak to jest luźno. Tutaj widzę już jakieś, ale jeszcze nie ma nikogo na moim streamiku. E, oczywiście możecie wbijać, wbijać. Robię teraz sobie zawody U T A N. Mm, Jeszcze mówię, bardzo Was serdecznie pozdrawiam, naszych trzech oglądających, którzy teraz oglądają tego live'a, więc naprawdę, y, a jeżeli słyszycie jakieś dźwięki w tle, to naprawdę bardzo przepraszam, ale w domu nie idzie być cicho, tak jak mówią. Dobra, jedziemy sobie mm, tutaj, tutaj, o dobra, to, ten wyścig jest chyba najłatwiejszy z tego, co mi się wydaje w S S O. I, i po prostu jest mega łatwy, naprawdę. Nawet na komputerze mi to wychodzi, słuchajcie, kochani. Jeśli chcecie jakieś live'y, to oczywiście możecie pisać na jakim serwerze i kiedy, tak dokładnie, tylko że mm, na pewno nie jutro, raczej jutro nie będzie live'ka jakiegoś, bo, yy, bo jutro mam sprawdzian. Mam niestety sprawdzian długi i muszę się uczyć jeszcze sześciu rozdziałów, ale dobra. O dobra, mamy drogę pionera, udało się. Jakiś błyszczący klejnot, nie wiem, o co z nim chodzi, ale okej, dobra. Będziemy tutaj mieć kupon pomocy stajennej, dobra. Ja go mam i ja go sobie teraz chyba wykorzystam, słuchajcie. Mhm. Ja sobie go dzisiaj wykorzystam, bo mój stream child jeszcze nie jest gotowy. A dobra, dobra, podbijemy mu jeszcze jeden poziom kunia w ogóle. Kuniurka. Yy, gdzie są eliksiry? Zawody Srebrnej Polany będą, dobra. Yy, słuchajcie, może na nie pojedziemy. Dobra, weźmiemy ten. Zatrudniłaś dziewczynę, zostań o twoje piękne konie. I oczywiście już powinniśmy mieć chyba yy, kolejny poziom, ale z tego nie widzę, więc sobie wyszczotkujemy naszego koniurka i już powinien być kolejny poziom. Dobra, podnieś poziom konia. Podnieś. O dobra, jedenasty poziom, słuchajcie. Spoko, spoko. No halo, ja chcę wejść na konia. No dobra, jesteśmy. Mm, dobra, jedziemy, jedziemy. Mm. Więc ja oczywiście czekam sobie, by będą robione fotki, jak ktoś chce być. Yy, właśnie wiecie. Ja sobie tutaj czekamy. Live. Yy. Dzisiaj będzie live dwudziestominutowy, więc jeszcze z dwanaście minut sobie pogramy. Tutaj macie jeszcze szansę. Yy, ja sobie chwileczkę poczekam, jeśli ktoś chce jeszcze. Albo nawet nie będę na was trochę czekać, sorki, ale jedziemy sobie na zawody Srebrnej Polany, które są mm, tam. Do Srebrnej Polany sobie pojedziemy. Mm, słuchajcie. Dobra, jedziemy, jedziemy.
Dobra, Srebrna Polana, miasteczko Srebrnej Polany. I teraz powinno mnie zawieść, ale mnie nie zawozi. I się bardzo martwię, jak mnie nie zawozi. O, dobra. Miasteczko Srebrnej Polany. Zobaczyli na mnie Jorwik. O, i teraz mnie zawozi do Srebrnej Polany. Pewnie mnie, pewnie będę teraz właśnie na mistrzostwach czekać, ale mm, pewnie będę czekać na tych mistrzostwach. Dobra. Dobra, i teraz szukamy mistrzostwa. Czekajcie, gdzie są mistrzostwa? Ratunku, zapomniałam. Gdzie ja jestem? A dobra, prosto chyba mi się wydaje. Gdzie ja, kochanie, jestem? Aha, tutaj ja jestem. Dobra. Czekajcie, ja wyjadę z Srebrnej Polany. Bo tutaj jest ten. Ej, ludzie, ja pierwszy raz w życiu się pogubiłam, gdzie y, są mistrzostwa. Słuchajcie, o dobra. Jestem na mistrzostwach. Super. Już jakichś ludźków widzę. Halo, halo, halo. No halo, czy mi się znowu pomyliły te rzeczy? No, naprawdę. Naprawdę ja zawsze taka jestem, słuchajcie. Słuchajcie, mi wszystko zawsze się tutaj pomyli. Bo mi się myli E, a D to mi się to myli totalnie. No. Dobra, tutaj sobie stoimy. Stoimy se. Mamy tutaj jeszcze dwanaście minut, więc pewnie jeszcze na tym live'ie was, znaczy tutaj nie będę brać udziału, chyba że się uda, ale mm, mm, no poczekamy sobie chwilę. Jeśli chcecie tutaj dołączyć, tutaj już dużo ludzi na przykład widzę, co biorą udział na tych mistrzostwach. Tak, przepraszam, naprawdę. E, tych mistrzostwach, więc czekamy, czekamy. Ktoś chce dołączyć, niech pisze w kom. Mm, I chyba to by było na tyle, słuchajcie, dzisiaj. E, więc to by było na tyle. Jeśli chcecie jutro live'a, piszcie, więc bye!